Cześć! Dzisiejszy filmik jest o ulubieńcach miesiąca, o ulubieńcach oczywiście maja. Pojawią się różne rzeczy. Stosunkowo nie będzie ich dużo. Można powiedzieć, że mało. Chyba można zacząć. Więc pierwszą rzeczą, jaką polubiłam w maju, jest mój nowy tusz. Teraz już jest używany, więc nie jest tak nowy, ale to jest tusz z firmy Avon. Świetnie wydłuża moje rzęsy, które są krótkie, nie są tak niewidoczne i właśnie zależy mi na tym, żeby je wydłużyć, podkręcić. I ten tusz sprawdza się idealnie. I kolejną rzeczą, w jakiej się zakochałam, jest oczywiście też z firmy Avon, jest mała szminka, to jest próbka. Jest jasno-różowa i dzięki temu jest praktycznie prawie niewidoczna. Są bardziej różowe i fajnie się świecą i dlatego bardzo ją bardzo lubię. A dzięki swojemu malutkiemu rozmiarowi wszędzie mi się mieści, do torby, do kieszeni i zawsze ją mogę mieć przy sobie. Następną rzeczą też z firmy Avon jest perfum. Taki, nie wiem, ale jest taki perfum. Nie wiem nawet, z jakiej okazji go dostałam, ale staram się go używać tylko na jakieś ważniejsze okazje, bo jest malutki i żeby go szybko nie wykończyć. Ślicznie pachnie i ogólnie jest bardzo fajny. Tak naprawdę nawet nie wiem, skąd go mam u siebie, ale każdemu mogę go polecić. I tak, ostatnią rzeczą z firmy Avon jest oczyszczający tonik i on jest w takiej, raczej też takiej mniejszej buteleczce. Zakupiłam go sobie, jak składałam zamówienie z Avonu, bo skończył mi się mój ostatni. I bardzo ten tonik polubiłam, bo nadaje się jeszcze bardziej jak mój stary tonik, chociaż był w większej buteleczce. Fajnie oczyszcza moją twarz i twarz moja wtedy jest zawsze czysta, jeżeli ten tonik użyję rano. I ogólnie jest bardzo fajny.
I tak, i kolejną rzeczą, w której się znowu zakochałam, tak, używam słowa znowu, ponieważ ja już w tej rzeczy byłam już raz zakochana i teraz odkryłam na nowo jej pyszny smak i rozumiem, dlaczego każdy mówi, że kocha ten sok, bo jest to pomarańczowe Roko, które zdecydowanie jest moim najlepszym, ulubionym Roko, jaki piję i aktualnie to jest Roko oryginalne. Noszę go do szkoły i praktycznie codziennie go kupuję, po prostu uwielbiam ten sok, jest pyszny i kiedy mogę go tylko używać, to go piję, jest pycha. No. I ostatnio, może jeszcze nie ostatnią rzeczą jest, przedostatnią, jest torba Michael Jackson, która w tym momencie jest pusta i dlatego jest taka zniekształcona. To jest torba taka na ramię, którą można trzymać w ręce i ma pasek. Jej wzór to wszędzie, cała torba jest różna taka, takie to są wycinki z gazet z Michaelem Jacksonem i zdecydowanie tą torbę kocham i gdybym mogła kupić jeszcze raz, to bym kupiła i nie zastanawiałabym się nad jej zakupem, bo jest naprawdę bardzo świetna i bardzo, bardzo, bardzo ją lubię. I ostatnią rzeczą, w jakiej się zakochałam, a jak już mówiłam, trochę się pomyliłam, że tonik był ostatnią rzeczą z firmy Avon, pomyliłam się, bo ostatnią rzeczą z firmy Avon jest maseczka do twarzy z czarnym kawiorem. I ona jest bardzo fajna i też jej używam, gdy na przykład myję włosy, bo wtedy wie, że cała maseczka nie zostanie mi gdzieś na włosach i całą maseczkę zmyję i ogólnie jest bardzo fajna. Fajnie się zdejmuje i każdemu mogę ją polecić. I to było tyle. Rzeczy nie jest ogólnie za dużo, ale nie o to chodzi w tym filmiku. I to na tyle i w tych właśnie rzeczach, no tych rzeczy najwięcej używanych naprawdę i w tych rzeczach się zakochałam. I to chyba na tyle.